Witajcie kochani, witajcie. Ja dzisiaj tak na króciutko, tak na szybciutko do Was przychodzę z obietnicami. Chciałabym, żebyście sobie na początku przywołali te obietnice, które kierujecie w stosunku do siebie. Obiecuję sobie, że już nigdy więcej tak nie zrobię. Obiecuję, że jutro rano wstanę i zrobię to, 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 to. Obiecuję sobie, że od poniedziałku będę ćwiczyć. Obiecuję sobie, że nigdy więcej nie zjem czekolady, nie wypiję e, wina, nie zjem mięsa, co czegokolwiek. Takie obiecanki, takie cacanki, takie różne fanaberie. Ale są też te obietnice, które kierujemy do innych ludzi. Obiecuję Tobie, że więcej tak nie zrobię. Obiecuję Tobie, że to się zmieni. Obiecuję, że to dam. Obiecuję, że będziemy. Obiecuję, że zrobimy. I te obietnice też nie zawsze są do zrealizowania. Jest jeszcze ostatnia taka obietnica, kiedy to nam ktoś coś obiecał i my po prostu w tym płyniemy, my się tym aż rozkoszujemy, bo to jest taka też forma manipulacji dla nas, bo przecież obiecałeś, że zrobisz, przecież obiecałaś, że się zmienisz. I tutaj chciałabym, żebyście zauważyli, że każda obietnica, każda obietnica jest iluzją. Każda obietnica jest pusta. I każda obietnica nic ze sobą nie niesie, bo obietni- obietnice stosujemy wtedy, kiedy coś poczuliśmy. Kiedy coś poczuliśmy, że o, mam chęć na zdrowe odżywianie. Tak, poczułam, że tak, że już koniec. Z tłustym chcę lekko. Ale na dzień dzisiejszy nie mam takich zasobów. Nie mam tyle sił ani mocy, żeby móc do tego stanąć. I wtedy sobie obiecuję. Obiecuję sobie, że to się kiedyś zdarzy. Tylko że jeżeli my zostaniemy w tej obietnicy i będziemy się dalej oszukiwać, to nic nie ruszy. Kolejno, tak samo jak komuś coś obiecujemy i faktycznie może coś poczuliśmy, że tak pewne, pewne rzeczy powinny się zmienić, pewne rzeczy powinnam coś zrobić, pewne rzeczy nawet chcę, ale na dzień dzisiejszy ja nie mam tej siły, nie mam tej mocy, żeby móc tego dokonać. To wysyłam obietnicę, że tak, kiedyś to zrobię.
Jest ta y, trzecia obietnica, kiedy nam ktoś, to, ktoś coś obiecał i my pławimy się w tym jako takiej właśnie manipulacji i takiej zaborczości nawet, bo przecież mi obiecałeś, przecież mi obiecałeś, że się zmienisz, przecież obiecałeś, że to zrobisz, obiecałeś, że będziesz. I nic z tego nie wychodzi. I chciałabym tutaj zauważyć, że każda obietnica jest pusta. Nawet ta, którą się uda Wam zrealizować. Bo na pewno dostrzegliście, że komuś coś obiecaliście sobie, jak coś obiecaliście, a nawet jak ktoś Wam coś obiecował i coś wyszło, to jest to po prostu puste. Bo jak przyszło co do czego i ta obietnica została zrealizowana, na przykład obiecuję sobie, że rano wstanę i zrobię. I tutaj nałożyliście zobowiązanie, presję, poczucie winy, poczucie wstydu, żalu i całą, całą gamę różnych uczuć. To możecie to zauważyć, żebyście rano naprawdę wstali, ale z taką ciężkością, że już na samym początku Wam się nic nie chce. No. I tutaj może <laughs> Was nie zaskoczę, a żeby po prostu móc iść do swojego szczęścia, móc się realizować i być radosnym cały czas, to wystarczy wszystkich po prostu obietnic się wyzbyć. A jak to zrobić? To zapraszam Cię do kontaktu. I tule czule, Adriana.